Roman, taka przejażdżka dzisiaj śladami PRL-u. Przed nami relikt PRL-u, rolniczy znowu. Stojący sobie już naprawdę jakiś czas. Może zobaczymy, co? Co powiesz o tym ciągniku?
To jest ciągnik 60. Po prostu.
To było, słuchaj, to była alternatywa dla lekkiego ciągnika 30, tak?
No, ciut mocniejszy od 30.
Może zobaczymy to, co? Pieski spokojnie, nic wam nie zrobimy. Nie gryziemy. Stoi sobie zarośnięty w polu.
Tak, jeszcze pług stoi z ZTL-owski, stary pług.
To jest rolniczy. Ale słuchaj, zobaczymy, czy, Roman, zobaczymy, czy uda nam się zobaczyć ten ciągnik, wiesz?
Rolniczy ZTL-owski.
Ale zaniedbany jest w ogóle.
No.
To co, włazimy, czy nie?
No wejdziemy, ale nie puszczę.
Co?
On stoi.
Słuchaj, stoi tak jak porzucony, jak porzucona rzecz.
No.
Może nie zarośnięty, ale widać, że stoi parę lat na tym placu. No to nie wiem, włazimy? To pierwszy może wejść, co? Te pieski ci nic nie zrobią. Pieski spokojnie. Ej, Roman, uważaj, ten mały jest, kurwa, żeby cię nie chwycił za nogawkę.
Służy się nie boję.
Co?
No ja się nie boję.
No, ale taki mały cię może klapnąć, wiesz? I tak po prostu mityczne rzeczy z PRL-u wciąż niektóre funkcjonują, a niektóre stacjonują, tak jak tutaj ten ciągnik, który usycha z każdym czasem. 60. A zaraz zobaczymy, czy właściciel pozwoli nam go zobaczyć z bliska. Jest nietypowy, bo jest bardzo zaniedbany. A my cały czas na śladach i ścieżkach PRL-u. Pieski oczywiście się uspokoiły. Kolega próbuje się dostać. O, nawet wlazł do środka. Zobaczymy, co będzie dalej.